Dzień dobry, obiad. Dzisiaj obiad, nazwijmy, może nie zajmie samo przygotowanie nam dużo czasu, ale samo gotowanie zajmie, ponieważ są to wolno gotowane żeberka w sosie barbecue. Dlaczego żeberka? No generalnie, jak wiecie, ja się staram gotować z tego, co znajdę w sklepie. Były żeberka, były w promocji, no więc stwierdziłam, żeberek dawno nie robiłam, w zasadzie <laughs> bardzo, bardzo rzadko robię żeberka, bo tam dla mnie więcej kości niż mięsa, ale zobaczymy, co to nam z tego wyjdzie. Jedna uwaga, one są z osłoną noża miksującego, więc pamiętajcie, żebyście mieli coś, co zakrywa noże i do tego przepisu jest to niezbędne, bo inaczej to pewnie nam zostanie z tego mięsa mama łyga. Potrzebujemy składniki w lodówce, nie pokazuję sobie siedemset gram żeberek na takie gdzieś trzy centymetrowe kawałki yy, czeka. Z takich dziwnych składników, które nie każdy może mieć w domu, jest coś takiego, ja to mam, sos Worcestershire. Coś takiego, więc tego możecie nie mieć. No i przecier pomidorowy, ale, ale no to, to, to chyba raczej, raczej klasyka i może ocet winny yy, biały. Ja nie mam czosnku, więc będę pomijała pierwszy etap z podsmażeniem czosnku. Dodam go trochę takiego granulowanego. W końcu muszę kupić ten czosnek, nie wiem, już, już chyba trzeci dzień z rzędu robię jakiś przepis i brakuje mi czosnku. No to rozpoczynamy, pomijamy akcję yy, z czosnkiem. Dodajemy dwieście pięćdziesiąt gram pasaty przecieru pomidorowego. Jest, tu było pięćset, jeszcze nie wiem, co zresztą zrobię, ale to problem na inny moment. sto dwadzieścia gram wody. Generalnie na razie robimy w ogóle ten sosik. Sobie tak przeanalizowałam ten przepis, więc na razie ten sos barbecue robimy. dziewięćdziesiąt gram tego octu. Okej, sporo, sporo tego octu. siedemdziesiąt gram cukru, też sporo, trzcinowego. siedemdziesiąt gram musztardy, u mnie taka zwykła delikatesowa. Teraz tego dziwnego sosu, trzydzieści gram. Chili, to jak to ostre lubicie, ja nie lubię bardzo, dodam minimalnie takich mam płatków chili, sobie o tyle i nawet nie wiem, czy to nie będzie za dużo, no ale spróbujmy. Papryka wiedzona, dwie łyżki, ojoj, to dużo. Weźmy tu ze zmywarki łyżkę. Raz, dwa. No i dopieprzyć, dosolić. I sosik będzie się nam robił. Łyżeczka soli.
Jest. Ok, zakładamy miarkę. dwadzieścia minut to przemie-, dwadzieścia sekund to przemieszać. No i tak, sosik jest zrobiony. Chcę, żeby go przełożyć do osobnego naczynia na później. No to mam tutaj miseczkę, widzicie, przelewam sobie nasz sosik. I zabieram się za żeberka, a sosik sobie będzie czekał. Ok, mamy michę naszych żeberek, to jest ich za dużo, bo tu wchodzi siedemset gram. Kupiłam z półtora kilo, więc wybiorę takie kawałki, gdzie jest najwięcej tego mięsa, resztę zostawię sobie na jakąś zupę. A tu mamy tą osłonę noży, teraz chyba jest taka bardziej metalowa, która też służy za obijaczkę. Ja mam jeszcze taką z czasów tych plastikowych, więc nakładamy ją tutaj na dół noży, jak widzicie, żeby te noże były przykryte. No i dodajemy, tak jak mówiłam, na tą osłonę, to sobie tak po prostu na tym leży, siedemset gram takich najbardziej mięsnych kawałków naszych żeberek. Dodać bazę sosu barbecue. No to, a, to idziemy po nasz sos. I jeszcze zaraz będzie potrzebny składnik, o którym nie wspomniałam, imbir, więc też idę od razu po imbir. No to myślałam, że to już jest cały sos barbecue, a okazuje się, że jest to baza, więc co, no zalewamy tym sosikiem nasze. Wspomniałam o imbirze, miałam taki ładny kawałek, pokroiłam to takie, w takie plasterki, piętnaście gram, nie wiem, czy mam więcej, czy mniej, zaraz się okaże. O, szesnaście, ale miałam wyczucie. trzysta gram wody, więc ja sobie tą wodę od razu wleję tutaj do tej miski po tym sosie, to też te resztki sosu mi się od razu tutaj wypłukają i dodamy je tutaj. trzysta pięć mi się tutaj zrobiło. No i są koszyczek. Ja jeszcze biorę tu widelec, bo uważam, że to wszystko powinno być w tej wodzie tak zanurzone. E, więc to tak trochę staram się poukładać. O, może Wam jeszcze to pokażę. O, widzicie? O, tam trochę widać. Żeby to po prostu, tak jak w garnku, yy, było, za, yy, było zamknięte. Szczerze mówiąc, ja przeważnie takie dania to robię w szybkowarze, nie w Thermomixie. Mam wrażenie, że to mięso jest miększe i lepsze niż w Thermomixie. No ale że to jest kanał o gotowaniu, o Thermomixie i sprawdzaniu tych przepisów, no to robimy tutaj, ale jak wyjdą za twarde, a smak mi zasmakuje, to ja nie wiem, czy ja tego nie powtórzę w szybkowarze po prostu. Eee, no ale okej, koszyczek. No i słuchajcie, trzy godziny. Mamy godzinę trzynastą, to dopiero na yy, czternastą, piętnastą, na szesnastą to będzie yy, gotowe, a jeszcze w międzyczasie tam trzeba ziemniaczki dodać, czy tam po tym, więc naprawdę to jest przepis, yy, który zajmie trochę czasu.
Słuchajcie, trzy godziny tego wolnego gotowania minęły. I tak to sobie słuchałam. To się włączało, wyłączało, włączało, wyłączało. Nigdy nie miałam okazji, nie byłam świadoma, że to tak wygląda. No ale bynajmniej właśnie trzy godziny minęły. Otwieramy to. No jestem ciekawa, czy te, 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 te żeberka to są tu ugotowane, czy nie. Zaraz będziemy na to patrzeć. Okej, to teraz każą nam tą zawartość przelać do zwykłej miski. Okej, przelane, tylko trochę rozlane, więc dajcie mi chwilę, posprzątam. I mamy tu całą taką, widzicie, michę z żeberkami. No i teraz każą nam żeberka odsączyć, więc biorę widelec. Czy może taką, w sumie też mogłabym wziąć taką jak do cedzakową łyżkę, no ale już mam ten widelec. Więc wyjmuję nasze mięska do osobnej miseczki. Wcale ich tak dużo nie ma. Jakieś miałam wrażenie, że tych żeberek jest dużo, że będzie na dwa dni, a to będzie na jeden dzień, jak ja tu jeszcze... Ła! Imber, imber wyrzucić. To potrzebuję jakieś sitko tak naprawdę. Wiecie co? Idę po taką łyżkę cedzakową. Jest łyżka cedzakowa. I teraz po prostu cały ten imbir i te śmietki tutaj do zlewu wyrzucę. Teraz każą nam zdjąć tą osłonę. No to ją zdejmujemy. Nie wylewajcie tego płynu, pamiętajcie. Wlewamy pięćset mililitrów tego płynu, sto gram wody. Wkładamy koszyczek z ziemniakami, ponieważ od razu nam się tutaj będą ziemniaczki do obiadku robiły. Tutaj jest, że sześćset gram trzy centymetry. Ja pokroiłam po prostu tyle, ile potrzebujemy. A, jeszcze solimy ziemniaki, zapomniałam o tym. Ok. No i teraz dwadzieścia pięć minut będą się ziemniaki gotowały. Natomiast po piętnastu minutach nasze żeberka będziemy podsmażać na patelni, po to, że jak ziemniaki skończą się gotować, żeby żeberka były, zakładam, takie bardziej chrupiące, no i przede wszystkim yy, ciepłe. Więc za piętnaście minut kolejna akcja, a za pół godziny niecałe obiad. piętnaście minut właśnie mija, tu ziemniaczki się jeszcze gotują. Bierzemy zwykłą patelnię, olej i nasze żeberka będziemy no po prostu standardowo na niej podsmażać z każdej strony. Ziemniaki ugotowane, kopyt, yy, kopytka, <laughs> żeberka podsmażone, nakładamy. Sosik, czyli pozostałość tutaj w naczyniu, przeleję do sosierki. Pokazuję, jak nasze danie wygląda całkiem, całkiem. Ok, świeżo po obiadku. Wolno gotowane żeberka w sosie barbecue.
Była to w zasadzie moja pierwsza taka większa przygoda z wolnym gotowaniem, więc tak jak mówiłam, byłam bardzo zdziwiona. Może nie tyle czasem gotowania, bo sama nazwa mówi sama za siebie, ale że to tak się włączało, wyłączało. Ale gotowanie gotowaniem co do smaku. Naprawdę, zwłaszcza sos był po prostu idealny, zarówno jeżeli chodzi o smak, jak i konsystencję. Żeberka też były dogotowane. Nawet powiedziałabym, jak podsmażałam je na koniec na patelni, to zdarzało mi się, że odchodziło od kości, co, co jak najbardziej świadczy, że były ugotowane. Jedyna uwaga, ale to nie do samego przepisu, tylko do wyboru mięsa. Naprawdę uważajcie na kawałki, które bierzecie, bo zdarzyły mi się takie, że miały tego tłuszczu troszkę więcej. No i cały ten tłuszcz się nie wytopił, więc ja te takie tłuste kawałki to yy, odkładałam. Ale danie uważam, że wyglądało ładnie, sosik był idealny. Ilościowo, no myślałam, że starczy mi na dwa dni, starczyło dla naszej trójki, więc danie na jeden obiad dla trzech osób, albo powiedziałabym porządny dla dwóch. Yy, więc, więc pod kątem ilościowym to no, no całej dużej rodziny czy gości to tym nie wykarmicie, a więcej to Wam się do naczynia nie zmieści. Yy, więc, więc to jest też pewna wada tego przepisu, no bo trochę to czasu zajmuje, a, a, a jak gdyby porządna porcja dla dwóch osób. Ale jeżeli miałabym tylko oceniać smak, to ja jako fanka dań wegetariańskich, drobiu i tak dalej, zjadłam żeberka, no to uważam, że było warto.